Cześć, dzień dobry, witam się z Wami w kolejnym vlogu, który będzie pewnie vlogiem troszeczkę łączonym z kilku dni, ponieważ dzisiaj jest sobota, jest godzina dziesiąta. Właśnie skończyłam Wam nagrywać em, pudełeczko Glossy Box e, z Look Fantastic. Widzieliście już na pewno e, w pierwszej kolejności przed vlogiem. Em, zrobiłam już trening, już się umyłam, także dog mam, dzisiaj mam czapeczkę. E, także zostaje mi teraz zrobienie sobie kawki, dokończenie książki, mam dosłownie jeden rozdział, napisanie recenzji, zrobienie sobie obiadku przed pracą i co? I jazda do pracy. E, bardzo się cieszę, że idę do pracy. To jest, wiecie, dla mnie, tylko myślę o tych pieniądzach. E, także mega, mega, mega. Szczególnie, że się bałam, że nie będzie tych nadgodzin, ale są, także idę. E, I po pracy musimy zajechać do Farm Foods, kupić nasze picia i pewnie do Lidla albo po, do Aldika po jakieś małe, małe zakupy. Em, a później długa, długa kąpiel z drineczkiem, bo już mogę. Jak wiecie, na okres marca zrezygnowałam całkowicie z, z trunków e, procentowych, ale teraz właśnie przy sprzątaniu kuchni e, znalazłam mój prezent, który dostałam chyba na święto od mojej menadżerki, Cosmopolitan, który kupuje się w T K Maxie, trzeba tylko wódki dodać. I nie wiem, dlaczego dostaliśmy wódkę w prezencie od rodziców Andre, kiedy wracali z Teneryfy. E, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, e, Boże, procent i litrową, gdzie my nie pijemy wódki. Nawet ostatnio, słuchajcie, e, mieliśmy jakieś wódki, to przed weselem wszystkie zanieśliśmy do rodziców Andre, e, żeby jak wszyscy ci goście byli w domu, żeby mogli sobie drinkować wieczorem. Więc nie wiem, czemu dostaliśmy wódkę, ale stwierdziłam, że Um, ale stwierdziłam, że you know what? Why not? Skoro mam to, to niech tak będzie, zrobię sobie drinka. Więc kupiłam wczoraj sok żurawinowy, jestem gotowy na dzisiejszą kąpiel z drineczkiem i z książeczką. Ale dobra, taki początek mojego vloga. Dzisiaj jestem cała na różowo, tym razem na jasny różowy. I fajnie mi się złożyło, bo mam też właśnie włosy spłukane, będę je um, farbować dzisiaj wieczorem, ale wszystko kolorystycznie bardzo mocno mi e, pasuje. Także jestem jak najbardziej na plus, e, bo się tak nie odrzuca, odrzuca? Nie robi się wielkiej różnicy jakby kolory. Także no. Dziękuję Wam, że jesteście ze mną, ale oczywiście to nie jest koniec vloga, to jest dopiero początek. Kochani, ja już jestem po, po pracy, było tak super, słuchajcie, super mi zleciało, super się pracowało, dużo kalorii spaliłam, mam dziewiętnaście tysięcy kroków, więc jestem bardzo zadowolona. E, normalnie te pięć godzin poleciało mi, żeby Was nie skłamać, jak czterdzieści minut, trzydzieści minut. Wow, no normalnie jestem w szoku. E, po pracy byliśmy na zakupach, wszystko jest zrobione, jeszcze byłam u Basi. Jest osiemnasta czterdzieści dwa, także naprawdę super z czasem się wyrobiłam. E, no, także było super.
Idę sobie teraz farbować włoski, robić drineczka i idę się kąpać, także życzcie mi miłego wieczorku. Jutro idę do pracy, ale jutro robię cały dzień tury. Znowu będą dzieciaczki e, naszych pracowników, także będzie bardzo, bardzo fajnie. E, przynajmniej tak było w sobotę tydzień temu. I na to też liczę w tym tygodniu. Co on tam robi? Mój młody, słuchajcie, znowu jakąś kość wykup-, wy-, wykupuje, wykopuje. Oczywiście, aha, nie, teraz będzie trawę jeść. W ogóle e, on to jest taka krowa mała, lubi sobie zostawić e, taki patches, gdzie ma swoją ulubioną trawę i tam ją będzie zawsze jadł. No. Ach, wszystko w porządku, także melduję się, że dzień jest zrobiony, pieniążki ekstra zarobione, także na spokojnie mogę iść farbować włosy. Co ja tu mam? A nie, to chyba w, ka-, w kamerze? Nie, wyglądam jak jakaś hinduska. Muszę to zaraz sprawdzić. Także pani w różowym idzie. Pa, pa! Widzimy się jutro, albo pojutrze, albo po pojutrze. Kochani, skończyłam ten duży obrazek, o którym Wam mówiłam. Just a Girl Who Loves Books. Tak to wygląda skończone i to już wisi u mnie na ścianie, ponieważ segregator jest za mały na format czterdzieści na pięćdziesiąt, więc będę musiała ogólnie sobie poszukać takiego segregatora, albo po prostu nie będę zamawiać tych czterdzieści na pięćdziesiąt, bo powiem Wam szczerze, że mam za mały stolik i ciężko się je składać, a później są właśnie takie zagięcia, jak mi się to zgina. Także obrazek jest sam w sobie piękny. Widzicie, jak się pięknie świeci. Są tutaj książki, Just the Girl Who Loves Books. E, I ja sobie stwierdziłam, że będzie mi tutaj wisieć, ale tak jak mówię, nie wiem, czy będę się decydować na te rozmiary. Chociaż jak wiecie, albo nie wiecie, mm, któryś z Temu, e, który teraz zamówiłam, jest też duży i on jest chyba z Disneya. E, tak, ale wygląda to tak. A teraz, kochani, mój nowy setup. Zdecydowałam się na obrazek Snoopa. E, jest on piękny, jest cudowny i tak dalej. Więc ja co zawsze robię, pierwsze co jak em, zmieniam obrazek, to wyciągam go z folii, bo on jest, wiadomo, potegowany i zostawiam go i przykrywam go zazwyczaj na całą noc, jeżeli to jest właśnie jak, tak jak w tym wypadku, że idę oglądać serial. I w międzyczasie co robię, to jest ta moja tablica, bez której nie wyobrażam sobie robienia em, brylancików i ona ma, teraz jest włączona, ale ma, em, podświetlana jest. I co ja robię? Słuchajcie, pierwsze co, to segreguję kolory, których mam najwięcej, czyli te, które mm, są największe w opakowaniach. Mam je posegregowane i u góry są napisane literki, która to jest która. E, więc tu mam tak, a ten kolor, który jest największy, czyli jest jakby głównym kolorem, zawsze, o, zawsze ląduje w tym mm, głównym niebieskim opakowaniu. W tym wypadku jest to A i są to trzy opakowania tych różnych brylantów. Potem kolejna opcja to jest y, średnie.
I średnie ilości mam tutaj w tym kole, w którym wiem, iż zawsze staram się sobie tak segregować, żeby kolory nie, podobne nie były koło siebie. Bo jednak, jak się, tak samo mam zresztą tu, widzicie, różowy, niebieski, niebieski, bo często zabierając z tego pojemniczka, przenosząc, może nam coś spaść do tego. Jeżeli jest to kolor podobny, często możemy tego nie wyłapać. Kiedy jeżeli mamy całkiem nowe, inne kolory, tak ten czarny będzie bardzo widoczny w różowym, różowy w niebieskim i tak dalej. Także tutaj mam kolory, które są mm, średnio popularne i te, które są najmniej popularne, leżą tutaj jeszcze nieotworzone i one są mniej więcej w, mm, może nie w kierunku alfabetycznym, bo jak widzicie, tu mamy jeden, tutaj dwa, a tutaj już jest C bodajże albo B, ale tak mniej więcej, żebym wiedziała, czego szukać. Nożyczki są przygotowane. Używam, gdzie jest mój teraz główny, e, poczekajcie, a mój główny długopis teraz to jest ten. Uwielbiam to, że one mają tutaj gąbeczki, bo inaczej niestety robiły mi się odciski na palcach. I te zwykłe, najzwyklejsze są najlepsze. Kupiłam te na Temu i po prostu ja nie wiem, jak to ma działać, bo to nie działa w ogóle. E, to jest za cienkie, nie wiem, będę testować jeszcze, ale jak na razie wszystkie gadżety, które kupiłam, są bez sensu. Tak samo zresztą jak ten. Niby on powinien być ok, jak, bo widzicie, on nam tutaj powiększa, co ma powiększyć. Może jeszcze za mało dam czasu, szkoda, że on nie jest podświetlany, także na pewno muszę zakupić jeszcze podświetlane długopisy. Nie wiem, dlaczego myślałam, że to nie jest podświetlane, ale no niestety nie jest. No ale teraz już nie będę się tym zajmować, będę robić je jutro. Także taki jest mój początkowy setup. I właśnie tu, żeby Wam pokazać na szybko, wzięłam, tu są dwa różne kolory, wiem, że nie widać różnicy, ale uwierzcie mi na słowo, że są tutaj dwa różne kolory i jest ich tu mniej, także wypełniłam te kolory tutaj i kilka jest tu. No i na przykład później wezmę sobie, powiedzmy, ten z napisem N, czyli numer dwadzieścia jeden. Wiem, że to będzie gdzieś żółte. I na przykład tak jak tutaj gdzieś, o, nie wiem, jak to dobrze Wam pokazać. Nie wiem, nie fokusuję za bardzo. W każdym razie tu musicie mi wierzyć na słowo, jest N, to będę wkładać ten i zrobię po całości N. I jak skończę te wszystkie pomniejsze woreczki, to wtedy zacznę się za grube granie. Ale zobaczcie, jak on wygląda. Także ja biorę się za brylanciki, słuchajcie. Tutaj jest kaweczka ze Starbucksa dla mnie teraz, więc kawa i Snoop Dogg. Idę robić.
Dzień dobry, witam się z Wami, słuchajcie, już w czwartek. Minęło kilka dni. E, nie miałam siły w ogóle włączyć kamery, ja nie wiem, po prostu out of action. Em, wczoraj, wczoraj mówię, nie, wczoraj Wam coś nagram, ale powiem Wam w sumie, że em, chciałam zrobić kroki, więc wracałam do domu piechotą, a koniec końców w ogóle wczoraj zrobiłam siedemnaście tysięcy kroków i szliśmy e, <coughs> z moimi teściami do tajskiej restauracji, ponieważ nie widziałam ich no z dwa miesiące. E, nigdy chyba jeszcze tak nie było, żeby tak długo ich nie widzieć, ale wiecie, ciągle ja w pracy, jak ja miałam wolne, to mama Andre w pracy i tak, tak po prostu wychodziło. W każdym razie poszliśmy do tej tajskiej restauracji i tak jak myślałam, nie lubię tajskiego jedzenia. Próbowałam wybrać coś najbardziej takiego, nie wiem, normalnego, ale i tak to jedzenie dla mnie osobiście było bardzo, bardzo, bardzo średnie, takie dwa na dziesięć. <coughs> Najbardziej smakował sernik zwykły. <laughs> Także na pewno już do takiej restauracji nie pójdę, ale też nie chciałam powiedzieć, że nie. No bo skoro rodzice Andre zawsze płacą w tych restauracjach, to też nie powiem, że nie chcę tam iść, bo nie lubię tajskiego, po prostu, no nie. E, w każdym bądź razie, em, jak wróciliśmy, to było już mocno po dwudziestej pierwszej. Zanim ja się wykąpałam, to już była prawie dwudziesta trzecia, więc no średnio. Wstałam sobie dzisiaj rano, e, po ósmej i powiem Wam, że tak na początku mówię, a nie wiem, czy ja mam siłę na ten trening i w ogóle, ale weszłam. Słuchajcie, zrobiłam jeden z lepszych treningów, trzydzieści pięć minut samego biegu, prawie pięćset spalonych kalorii, e, no świetny był trening. Jak zeszłam z tej bieżni, to poczułam się jak nowonarodzony człowiek, także mega, mega fajnie. E, no i trening jest zaliczony, e, jest przed dziesiątą, Andrzej zaraz idzie kupić świeże pieczywo i jajka, bo zrobi nam jajecznicę na śniadanie. A ja mówię, dobra, odezwę się do Was, e, pokażę Wam zaraz, em, jak idzie mój progres w robieniu koralików. E, na razie nie chce mi się ogarniać chaty, powiem Wam. E, zrobię to później raczej wieczorem, bo dzisiaj, e, idę na rzęsy o piętnastej trzydzieści. Wyjątkowo całkiem inna godzina, ponieważ, e, dziewczyna jedzie na urlop, także wszystkie nas musiała wepchać jakoś w dziury różne, e, więc idę, ale zaraz Wam pokażę dwie rzeczy, które zakupiłam. Jedną, e, katanę, o której Wam mówiłam na Vinted, przyszła. Powiem Wam, że tak się zszokowałam, bo quality, no po prostu ta jakość to było wow. Znaczy nie było, jest. Ja myślałam, że to będzie taka cienka katana, a jest długa, jest taki jeans, jeans, mega. Ale co jeszcze kupiłam? Było pięknie. Mówię było, ponieważ dzisiaj już jest zimno. Jutro ma być niby dwadzieścia stopni, ale ja się tutaj modlę o overtime.
Ale ma być jeszcze ciepło, chociaż na przyszły tydzień ma być zimno i potrzebowałam nowe poduszki do Egg Chair. Nie wiem, czy pamiętacie, w tamtym roku e, kupiłam nowe, ale wiecie co, kupiłam je chyba na Amazonie i naprawdę ich jakość była beznadziejna. Nie były one takie miękkie, no takie bardzo, bardzo średnie. E, I w tym roku mówię, nie chcę, po prostu jakieś lepsze. I zaczęłam szukać. Patrzyłam na początku znowu na Amazonie, ale znowu były te same poduszki. Po prostu, wiecie, dwadzieścia pięć funtów, ale takie cienkie, cienkie. Zaczęłam szukać, szukać i wylądowałam tak na stronie Debenhams. I słuchajcie, kupiłam takie poduszki, e, które oryginalnie kosztowały chyba pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a mieli przecenę sześćdziesiąt procent i chyba zapłaciłam za nie, nie, nie sześćdziesiąt procent, bo zapłaciłam za nie dwadzieścia, nie, faktycznie, bo jak były za sześćdziesiąt, a ja za nie zapłaciłam chyba dwadzieścia pięć funtów, dwadzieścia cztery i są rewelacyjne. Przyszły wczoraj, e, grube, czuć, że to jest poduszka, a nie jakieś em, główienko, że tak powiem. E, I zaraz Wam przekręcę i pokażę, na jaki wzór się zdecydowałam. E, I sobie w ogóle je zaraz wrzucę do Egg Chaira, ale chyba nie będę w nim siedzieć, bo tak jak mówię, jest bardzo, bardzo zimno. Także pokazuję Wam zakup. I zacznę od poduszki. Tu jest właśnie taka. Na taki wzór się zdecydowałam. Są to zielone liście z różowymi liściami. Oczywiście z dwóch stron. Mamy też poduszkę na głowę i naprawdę widać, że to jest poduszka, poduszka, a nie jakieś, no nie za fajne. Także tak ona się prezentuje. Naprawdę jestem zachwycona. One dalej są na promocji, także jak coś ktoś szuka, słuchajcie, to w Debenhamsie są. Jak nie możecie znaleźć, dajcie znać, to Wam podeślę linka. Są cztery wzory, ale wiadomo, ja wybrałam z różem. A teraz jeżeli chodzi o katanę, tak jak Wam mówiłam wcześniej, ona jest wszędzie potargana. E, oczywiście specjalnie ma taki design. Mamy tutaj taką rybę z niebieskim kwiatem. Tutaj mamy znaki. I tu na rękawie u góry z przodu też mamy takie coś. Tutaj idzie cała potargana. Tutaj mamy Bustera. Gdzie jest ta ryba? Cioziaba. O, proszę. Cio. Cio. Cioziaba. Cio. Tak, zaraz pójdziemy na spacerek. Także tak to wygląda. No, także tak to wygląda. I tyle. Ym, jest po prostu tak mi zimno. Słuchajcie, zaraz włączę ogrzewanie. Jest połowa kwietnia, a ja będę musiała włączyć ogrzewanie, bo naprawdę jest strasznie, strasznie zimno. Już w ogóle dostałam też e-maila z, z miejsca, no, z miejsca, z mojej elektrowni, tak to się chyba mówi, że wykorzystaliśmy bardzo dużo prądu w czasie e, tych zimowych miesięcy, e, a my płacimy direct debit, czyli za każdym razem brali mi tam sto pięćdziesiąt funtów tygo-, tygodniowo, pff, miesięcznie na prąd i na przykład w lecie, wiadomo, używałam tego prądu pięćdziesiąt funtów i te stuwa mi się odkładała na kredyt, a teraz jesteśmy jakby, em, mamy dalej plusa, ale już no tak bardzo, bardzo mały i właśnie oni patrzą based na to, ile zużywamy prądu teraz, tak wyceniają, ile powinniśmy płacić w przyszłym roku. No i wycenili, że ze stu czterdziestu czterech bodajże, dokładnie jakoś tak, na sto siedemdziesiąt coś, także ponad trzydzieści funtów miesięcznie więcej. E, oczywiście internet też idzie do góry, wszystko idzie do góry, no ale pod tym względem, ale muszę sobie włączyć zaraz ogrzewanie, bo po prostu jest mi zimno. U mnie też jest ten problem, że na przykład Antro chodzi po domu w krótkim, a mi jest wiecznie zimno. Wiecznie zimno. E, kolejna rzecz, którą musiałam zrobić, to przekredytowanie mojego kredytu, albo naszego kredytu, ponieważ już mija cztery lata, odkąd wzięliśmy kredyt na dom i właśnie trzydziestego pierwszego kwietnia, y, musieliśmy się do trzydziestego pierwszego kwietnia na coś zdecydować i już y, pisał do nas bank, że jeżeli nic z tym nie zrobimy, to wskoczymy od dokładnie pierwszego maja na jakąś tam osiem procent, procent od kredytu. No i wiecie, jestem teraz w takiej sytuacji, jakiej jesteś i, ta, jesteś. I tak średnio miałam, wiecie, ja dwa lata temu płaciłam dwieście pięćdziesiąt, teraz pewnie to jest około trzysta funtów za brokera, żeby mi e, pomógł znaleźć jakiegoś deala. Ale ja sobie tak myślę, kurczę, ja nie szukam żadnego deala, ja chcę zostać w tym banku, który mamy. E, zaczęłam sobie tam sprawdzać na stronie, dużo ludzi mówi, że po prostu jak się zostaje w tym samym banku, to nie ma sensu komuś płacić. E, I mówię, dobra, wejdę sobie na tą aplikację do banku i zobaczę, jak to działa. I faktycznie to jest po prostu takie proste. E, zrobiłam wszystko sama, znaczy wszystko to jest dużo powiedziane, bo tam prawie nic nie jest do zrobienia. Wybrałam sobie, która opcja jest dla mnie naj-, najlepsza, czyli w-, wiecie, na tej aplikacji pokazało mi, jeżeli wezmę na dwa lata, na pięć lat, na dziesięć lat i tak dalej. W ogóle byłam w szoku, bo zazwyczaj jest tak, że na czym dłużej się bierze, tym mniej się płaci. A jakbym chciała na dziesięć lat, co wiadomo, żebym nie chciała, to um, jak to się mówi? To ten procent był mega wysoki. Ja zdecydowałam się na dwa lata i e, będę płacić mniej chociaż za to, ponieważ nasz procent spada. Mieliśmy chyba cztery pięć dziewięć, a teraz będziemy mieć cztery dwa dziewięć i będziemy płacić jakoś dwadzieścia pięć funtów mniej miesięcznie, także wyrówna się z tym prądem, ale fajnie, że te procenty lecą. I wzięliśmy na dwa lata. Jakbym chciała na trzy lata, to różnica by była dokładnie kilku funtów, a jednak nie wiadomo, co na tym rynku będzie. Ale zrobiłam sama przegry-, przekredytowanie, czyli tak zwany mortgage zrobiony, także jedna rzecz mniej z głowy. No, plany na dzisiaj, zaraz śniadanko i potem, pomimo tego, że jest zimno, bierzemy pana Bustera na spacer do parku, em, zanim pójdziemy na rzęsy. A później dalej to się zobaczy. Także odezwę się do Was jeszcze później. Albo nie, jeszcze za, i tak Wam zaraz pokażę, jak idą mi brylanciki. Hello, zapomniałam. No i teraz tak to wygląda, już Wam pokazywałam właśnie ten. Tutaj już masz, macie wszędzie są te koraliki rozwalone, że tak powiem, bo czasem jak się łapie, to one spadają. A jeżeli chodzi o samego Snoop Dogga, to już Wam go pokazuję. Poczekajcie, tylko muszę... Tu jest zrobiony. Tutaj ja użyłam właśnie tych kartek, że jak maluję, to trzymam na tym rękę, żeby się do tego nie przyklejać. I widzicie, tu już są jakieś rzeczy zrobione. To są z tych mniejszych opakowań, które miały mniej kolorów. A teraz już po prostu jadę z jednej, z lewej do prawej, z prawej do lewej i tak w końcu. Do końca myślę, że w weekend go skończę, bo jednak będę miała dzisiaj więcej czasu nawet po, po rzęsach, ale no wygląda już tak. Tutaj coś. Co tu jest? A nie, dobra. Także powoli do celu. Kochani, ja już jestem późnym wieczorem. Jest godzina dwudziesta czterdzieści cztery. Mieliśmy różne rzeczy do pozałatwiania. Byliśmy na rzęsach, znaczy ja byłam, byliśmy w B and M i byliśmy też w, na spacerze, w takim fajnym lasku i w ogóle. I dopiero wróciliśmy do domu. Mam taki ból głowy dzisiaj, że to jest masakra. W dodatku nie ma nadgodzin na jutro na razie, ale może coś rano się um, urodzi. E, także zobaczymy. Ale przychodzę do Was e, z szybkim haulem z B M A. Co kupiliśmy? Głównie pojechaliśmy po jedną rzecz, e, którą zobaczyłam na Facebooku, a wyszliśmy z kilkoma, jak to zawsze bywa. Oczywiście nie mogło obyć się bez pączka dla młodego ze Scooby-Doo. Tak, tak, dla Ciebie. E, kupiłam sobie dwa opakowania kawy, wiecie, z takich saszetkowych. Jedna to jest Nescafe e, i one są z tego Quality Street e, orzechowego. Jedna saszetka ma siedemdziesiąt osiem kalorii i jest to jakby moka. I powiem Wam, że ostatnio bardzo lubię takie rozwiązanie na szybką kawę, jak nie chce mi się, wiecie, wlewać mleka do, mm, do pojemnika i dawać nasion, nasion, ziaren kawy i tak dalej. To jest świetne rozwiązanie. I wzięłam sobie drugie Nescafe Latte Kit Kat. Bardzo mnie też ciekawi i on ma osiemdziesiąt cztery kalorii. E, także zobaczymy na spróbowanie. One w B M są bardzo tanie. E, rzecz, po którą pojechaliśmy. Tak, to dla Ciebie. Tak, dla Ciebie. To są te rzeczy tu. Wzięliśmy po dwa opakowania z każdego. Jest to firma Scooby-Doo i zrobili Easter eggs, które w środku są Cris-, nie crispy, no jest napisane crispy outer and crunchy inside. E, dwie, dwa opakowania o smaku em, czekolady, a dwa opakowania o smaku peanut butter. Także jesteśmy bardzo ciekawi. Oczywiście to jest z tej firmy Scooby-Dooby-Doo, którą Buster uwielbia. Scooby Snacks, tak? Bo ty jesteś w ogóle taki Scooby. I to był nasz główny powód pójścia. Kupiłam mu przy okazji Gravy Bones Pedigree. On ogólnie nic nie lubi z Pedigree i chyba żaden z moich psów nie lubił z Pedigree. Ale ostatnio jak byłam w Jolly's, nie wiem czy pamiętacie, wzięłam mu te kości gravy i tak... Poczekajcie, ktoś do mnie puka. Dobra, poczekajcie, muszę was ustawić. Trzęsiecie się, bo kamerę muszę tak trzymać dziwnie. Dobra, e, sąsiad zapukał. E, I kupiłam w Jolly's e, Gravy Bone, jemu one tak mu smakowały i wszystkie zjadł. A niestety w B M nie było innej firmy z kośćmi gravy, także zobaczymy, może akurat mu posmakują. Dorwałam w końcu sól do kąpieli. Oni bardzo rzadko mają tą właśnie na boleści, a nie chcę specjalnie jechać do Home Bargains, bo do Home Bargains się jedzie i się wydaje za dużo pieniędzy, a ja mam we wtorek płacenie mieszkania, także muszę uważać. Więc dwie sole sobie wzięłam tam, żeby nie mieć powodu, żeby jechać do Home Bargains. A naprawdę, jak ja nie używam tych soli, tak jak teraz nie miałam przez trzy kąpiele, to od razu mnie bolą plecy. Coś, co Naughty Naughty wzięłam, to są te jajka, ja je uwielbiam. Ja nigdy nie schudnę. Mówię Wam to oficjalnie, że ja nigdy nie schudnę. Ale trochę się już też z tym pogodziłam. Ważne, że robię treningi i robię coś dla siebie pod względem fizycznym. Staram się jak mogę, ale zobaczcie, jak to wygląda. Przecież temu nie mogę powiedzieć nie. I teraz rzecz, która mnie rozwaliła. Jesteście gotowi? Zobaczcie, nowy kubek z wiśniami. On kosztował trzy funty pięćdziesiąt. I Andrzej mówi, po co ci kolejny kubek? Ja mówię, czy ty nie widzisz tego, że to są czereśnie, wiśnie, jak kto woli? Ja mam nawet tatuaż z wiśniami. E, I jak, no jak mogę bez nich e, mieć taki kubek i nie kupić? I on do mnie mówi tak, dobra, ale my nie mamy miejsca, musisz się kubków pozbyć. Ja mówię, okej, pozbędę się świątecznych. I on mówi, kurde, łatwo poszła. A ja mówię, no, dzięki temu będę miała e, powód, żeby kupić je znowu na święta. Tak się ze mnie śmiał. Ale powiedzcie mi, dziewczyny, czy nie kupiłybyście tego kubka, jeżeli byście miał tatuaż dokładnie taki? Szczerze mi pisać w komentarzach poniżej, bo ja sobie nie wyobrażam go nie kupić, mając tatuaż. To wręcz zoob-, zo-, zobowiązuje do, do kupna tego kubka. Zobowiązuje.
Napiszcie mi, że zobowiązuje, ok? Żebym mogła mu pokazać. Dobra, kończę tego vloga, takiego mieszanego, szarpanego, ale jest jak jest. Trzymajcie kciukasy, żebym dostała dzisiaj wiadomość, czyli wy jak to oglądacie, że są nadgodziny, to bym sobie poszła. No a jeżeli nie będzie, to nie będzie. Jutro pogoda dwadzieścia stopni, także ostatni dzień wiosny, zanim znowu powróci. Dziękuję, że byliście ze mną na tym filmie. Ostatnie dwa filmy oglądają się bardzo, bardzo źle. Tym bardziej doceniam każdego, kto był na nich i zostawił po sobie ślad. Także dziękuję i widzę się z Wami, mam nadzieję, za dwa dni.